Poradnik, jak zrobić salto do tyłu. Musimy mieć przewrót do tyłu. Kolejne ćwiczonko. Wysuwamy barki ponad traka, siad podparty, wyrzucamy ręce, przyciągamy kolana jak najszybciej. Musimy umieć upadać na plecy. Łączymy te dwa ruchy, przyciągnięcie kolan w momencie, kiedy upadamy na plecy i robimy ostatni trik, pull over. Ostatnie dodatkowe ćwiczenie, jeśli nie czujecie się pewnie, rzucamy się na plecy na małą poduszkę i przyciągamy kolana w ten sam sposób. Wyrzucamy ręce do góry i przyciągamy jak najmocniej kolana. Na sam koniec salta przytrzymujemy kolana i pod koniec próbujemy się wyprostować. Pokażę teraz to na trampolinie. Jeżeli się boicie, poproście naszych trenerów, są zawsze dla Was dostępni i Was zaasekurują. Zaobserwujcie nas po więcej!